Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Moi drodzy, no dalej pan Piotr pokazuje tutaj swoje zrozumienie Biblii, czyli niezrozumienie, prawda? I tutaj pisze tak, taki krótki wpis i sobie zobaczymy tutaj pewne rzeczy. Dwa pytania, oczekuję uczciwej odpowiedzi. Pierwsze, proszę zacytować moje słowa, które usprawiedliwiają Pana oświadczenie. Pier- minuta pięćdziesiąt pięć. Pan twierdzi, że dzieło Chrystusowe zostało zainaugurowane w roku czterdziestym drugim. No, Pan mówi, że należy do Kościoła z czterdziestego drugiego roku, więc ja Panu zwróciłem uwagę, że Kościół, który Chrystus założył, powstał wcześniej, bo w trzydziestym trzecim roku. Jeżeli dla Pana czterdziesty drugi rok to jest data założenia Pańskiego Kościoła, no to to jest Pański Kościół. Kościół Chrystusowy został założony dziewięć lat wcześniej, w trzydziestym trzecim roku, więc to nie jest Kościół Chrystusowy. Pan napisał, że Kościół, że Pan należy do Kościoła założonego przez świętego Marka w czterdziestym drugim roku. Czyli to nie jest Kościół Chrystusowy. No oczywiście to jest brednie, bo święty Marek nic nie zakładał, prawda? No ale to są fanaberie odszczepieńców. E, proszę jasno, drugie pytanie, proszę jasno potwierdzić lub zaprzeczyć, czy dociera do Pana definicja Kościoła Efezjan dwa dwadzieścia. Zbudowany na fundamencie apostołów, liczba mnoga, i proroków, liczba mnoga. A kamieniem węgielnym jest sam Chrystus Jezus. W nim cała budowla jest dopasowywana i wzrasta na świętą świątynię w Panu. No i co tutaj chcesz Pan tym e, listem e, do Efezjan pokazać? Co chcesz tutaj pokazać, zwracając na liczbę mnogą? Że e, chcesz tu usprawiedliwić, że Kościół w Antiochii był niezależny, Kościół Jerozolimski są niezależny, tak? I wspólnoty egipskie były niezależne, tak? To były takie różne ciała e, niezależne, nie mające, powiedzmy sobie tak, centrali nad sobą, tak? To chcesz usprawiedliwić, panie Piotrze, no to proszę zauważyć, że ten sam werset, jeżeli pan masz takie coś w głowie, no to zaraz panu naprostuję to siano, ten sam fra- fragment, który pan cytuje, bo tutaj pan piszesz w fundamencie apostołów liczba mnoga, w fundamencie proroków liczba mnoga, tylko że w nim cała budowla jest, dopasow- jest dopasowana, cała budowla, nie budowla, tylko budowla, liczba pojedyncza. Widzisz tutaj pan już się wywalasz, bo nie pisze tutaj, jeżeli pan zakłada, że Te patriarchaty, powiedzmy, antiocheńskie, egipskie, prawda, i, i, i te były niezależne, i że każdy, i, i apostołowie sobie tak zakładali właśnie takie niezależne patriarchaty, używając pana, pańskiego języka, to znaczy, że tutaj święty Paweł kłamie, dlatego, bo pisze o budowli, a powinny być budowle. To znaczy, że Chrystus skłamał, bo powiedział, że założy mój kościół, a nie moje kościoły, bądź federację kościołów, tak? Więc, panie Piotrze, no po prostu leżysz, leżysz, cytuję fragment, zwracasz sobie uwagę na apostołów, na liczbę mnogą apostołów i proroków, tymczasem nie zważasz na to, budowla wzrasta jakoś na świętą świątynię, nie na święte świątynię, tylko na świętą, czyli święta świątynia jest jedna, budowla jest jedna, prawda? Jest dwunastu apostołów, jest wielu proroków, ale budowla jest jedna, bo jest jeden Chrystus, który założył jeden Kościół. I teraz, jeżeli już pan tak strasznie się chcesz tutaj czepiać właśnie i, i, i bronić niezależności Kościoła w Antiochii, to ja panu coś przeczytam z dzieł apostolskich. No jeżeli pan ma trochę pomyślunku, to powinien pan w następnym tygodniu iść do Kościoła katolickiego, w międzyczasie do spowiedzi. A widzisz pan, panie Piotrze, piętnasty, ja dlatego panu apelowałem, czternasty, piętnasty, szesnasty rozdział Dziejów Apostolskich, żeby sobie przeczytać. Może pan nie przeczytał albo przeczytał i, i nie, nie wie, o co chodzi, to ja panu zwrócę uwagę na jedną rzecz. piętnaście dwadzieścia dwa. Wtedy apostołowie i starsi wraz z całym Kościołem postanowili wybrać ludzi przodujących wśród braci, Judę zwanego Barnabasa, Bar, Barsabasa i Sylasa, i wysłać do Antiochii, czyli do pańskiego kościoła, tak? Do, znaczy do Antiochii, tam gdzie tego niezależnego kościoła, tak? Razem z Barnabą i Pawłem posłali przez nich pismo tej treści, tak? No i tutaj mamy postanowienie. E, prawda? Wiemy, że Sobór Jerozolimski był, jak nazwa wskazuje, w Jerozolimie. I teraz, dlaczego Kościół w Jerozolimie wysyła posłańców do Kościoła w Antiochii, skoro to były dwa niezależne kościoły? Dlaczego Kościół w Antiochii, mając problemy, nie rozwiązał ich sobie w oparciu o decyzję świętego Marka bądź jakiegoś swojego własnego, niezależnego ciała kierowniczego? Dlaczego święty Paweł z Silasem udali się do Jerozolimy, żeby rozwiązać ten problem? Widzisz tutaj, panie Pawle, przepraszam, panie Piotrze, centralizację władzy, która jest widoczna już w dziejach apostolskich? Boś pisał pan wcześniej, że zakładali w Jerozolimie, w Antiochii, tu takie niezależne, że nie uznają papieża. Kto jest pana głównym zwierzchnikiem w kościele?
Pan pytasz, następnie pan piszesz o świętym Pawle, że pisze o kościele w Cyprze, o kościołach tu, o kościołach tam. I co? To może przeczytamy tak. O, tutaj pan pisze przykłady założenia. Kościół w Atenach pięćdziesiąty drugi, Kościół w Koryncie pięćdziesiąty czwarty, Kościół w Cypryjskiej czterdziesty piąty. No i co z tego? I co? I to są trzy różne niezależne kościoły i każdy ma swojego popka i każdy sobie rzepkę skrobie, tak? Nie. To jest właśnie ta budowla e, świętej świątyni, która jest jedna. Kościół, panie Piotrze, jest wspólnotą ludzi wierzących, w, w, przyjmujących jedną wiarę objawioną przez Chrystusa apostołom. Tak? I to jest Kościół. I czy oni są w Syrii, czy oni są w Antiochii, czy oni są w Jerozolimie, czy na Cyprze, oni tworzą jeden, jedyny Kościół rzymski. I to, że święty Paweł pisze o Kościele w Antiochii, o Cyprze, o kościołach w, w Ikonium, w Listrze i w Derbie, e, prawda? To to jest jeden i ten sam Kościół, jedna i ta sama pojedyncza budowla, jeden i ten sam święta świątynia na podstawie Efezjan dwa dwadzieścia. To, że w pięćdziesiątym drugim roku w Atenach pojawili się, pojawiła się pierwsza wspólnota ludzi wierzących, to nie znaczy, że tam powstał niezależny kościół jakiegoś, z jakimś popkiem, czy tam patriarchą, czy tam jakimś Wasylem. Nie. To są daty powstania wspólnot, które razem tworzą świętą świątynię, tą budowlę. A widzę, że pan tutaj idziesz właśnie, e, próbuje w te sekciarskie myślenie, że każdy sobie rzepkę skrobał, a więc każdy apostoł zakładał swój kościół według czego? Według jakiej wiary? Według własnej wiary? No nie, według wiary, którą otrzymali e, wszyscy apostołowie od Chrystusa i ta wiara jest jedna i jest jedno ciało. Efezjan, widzisz panie, cytujesz pan Efezjan dwa dwadzieścia, nie rozumiejąc w ogóle znaczenia, bo druga część zdania kompletnie pana przytłacza, a jak już jest pan przy Efezjan, to proszę sobie zauważyć, jak święty Paweł kartkę dalej pisze o Kościele, rozdział czwarty. Jeden jest Pan, jedna wiara, jeden chrzest, O, przepraszam, to jest wcześniej. Usiłujcie zachować jedność ducha dzięki więzi, jaką jest pokój. Jedno jest ciało, czyli Kościół. Nie dwa, nie trzy, nie pięć. Jest jeden duch, nie trzech duchów, który prowadzi trzy różne kościoły. Jest jeden duch prowadzący jedno ciało, czyli jeden kościół. I w tym kościele ustanawia apostołów, nauczycieli, pasterzy, ewangelistów, proroków, apostołów. To jest jedenasty wiersz. I tutaj masz pan pokazane, że Kościół jest jeden i struktura działania, którą, za którą odpowiedzialny jest Duch Święty. O, Chrystus, On odpowiada, On ustanawia. I tak ustanowił. I z, z, zobaczmy, że Chrystus ustanawia apostołami, tak? I Chrystus ustanowił Piotra, paś owce moje. On nie pasł sam z siebie, on pasł z ustanowienia Chrystusa. A więc, panie Piotrze, jeżeli pan bronisz swojego kościoła, yy, który nie ma nic wspólnego, który nie wierzy w prymat Piotrowy, to bronisz pan odszczepieńczej sekty. Nawet jeżeli powstała dziewięć lat po prawdziwym Kościele Chrystusa, no trudno. Nie ma wspólnego z Chrystusem. Nic. No poza tym, że tam sobie możecie gadać o Jezusie, nie? Ale to nie jest Kościół Chrystusowy. Widzisz to pan? I jeszcze raz, panie Piotrze, Dzieje Apostolskie, czternasty, piętnasty, szesnasty rozdział. I proszę mi odpowiedzieć na pytanie, dlaczego jerozolimski Kościół wysyła ludzi do, do Antiochii, skoro to był niezależny patriarchat. Dwa niezależne, więc co komu do kogo, nie? I dlaczego święty Paweł, mając problemy tam, nie odwołał się do, do władz w Antiochii, do świętego Marka czy tam do ich popów, tylko poszedł do Jerozolimy, do niezależnego kościoła, tak? A więc widzisz, panie Piotrze, troszkę pogłówkować i wychodzi, że jeden kościół był, że jeden kościół ma jedną centralę, jest papież, ojcowie soborowi i oni zarządzili dla wszystkich kościołów jeden dekret. No ale proszę, panie Piotrze, jeszcze raz czternasty, piętnasty i szesnasty rozdział Dzieł Apostolskich sobie przeczytać, konfrontując to z tymi głupotami, co pan tu wypisuje. Kościół tu, kościół tam, to, siam, to. Tak, powstały, bo kościół w Gnieźnie powstał w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku, ale to nie znaczy, że Mieszko Pierwszy go założył, to nie znaczy, że założył go święty Wojciech. Nie, po prostu Powstała grupa wierzących, gru, grupa ludzi, którzy została włączona do Kościoła, który powstał w trzydziestym trzecim roku. I to na terenie Polski stało się w dziewięćset sześćdziesiątym szóstym roku. Co nie znaczy, że tutaj święty Wojciech zakładał swój kościół. Nie. Ani Mieszko Pierwszy. Nie. Po prostu stali się ludzie wierzący, stali się ludziom częścią ciała Chrystusowego założonego w trzydziestym trzecim roku. Pozdrawiam.